Cześć, mam dla Ciebie przepis na szybki i bardzo smaczny obiad, czyli makaron z kurczakiem i szpinakiem w pełnym smaku sosie śmietanowym. Myślę, że jak już raz go zrobisz, to wrócisz do niego nie raz i nie dwa. Ugotuj makaron, a na ostatnią minutę gotowania odlej 2/3 szklanki wody do sosu. Odcedź makaron, przepłucz zimną wodą i odstaw. Pokrój piersi z kurczaka na kawałki wielkości jednego kęsa. Mięso dobrze posól i popieprz. W osobnej miseczce wymieszaj mąkę pszenną, około 1/3 szklanki. Do mąki dodaj trochę soli i pieprzu. Obtocz każdy kawałek kurczaka w mące. Na patelni rozpuść masło z oliwą lub olejem. Gdy masło się rozpuści, przełóż kurczaka i smaż po kilka minut z każdej strony, aż kawałki będą dobrze usmażone. Zdejmij mięso z patelni. W razie konieczności dołóż więcej tłuszczu i dodaj na patelnię pokrojoną cebulkę. Smaż ją około 4 minuty, a potem dodaj starty czosnek, przemieszaj go z cebulką i przesmaż jeszcze pół minuty. A następnie dodaj wcześniej zachowaną wodę z makaronu oraz śmietankę 30%. Przemieszaj, a gdy sos zacznie się gotować, dopraw solą, pieprzem i musztardą. Musztarda jest opcjonalna, ale mocno polecam ją dodać. Minimum pół łyżeczki. Gotuj sos około 5-7 minut, aż zgęstnieje. Im dłużej gotujesz, tym będzie gęstszy. Kiedy sos osiągnie pożądaną gęstość, dodaj kurczaka i świeży baby szpinak. Wymieszaj i gotuj 2 minuty, aż szpinak zwiędnie. Dodaj makaron i natkę pietruszki, dobrze wymieszaj, a następnie gotuj jeszcze minutę. Na koniec warto posypać startym serem, np. grana padano lub parmezanem. Życzę smacznego!